Siemanko, witam serdecznie. Przyszła do mnie paczka. Stacja lutownicza. Także na szybko ją rozpakuję. Zobaczymy, co jest w środku. Może to nie będzie recenzja, bo wiele filmów jest, między innymi u kolegi Fabiego, którego pozdrawiam, w tej stacji. Fajnie to wygląda. Podstawa masywna. Stacja lutownicza, tak jak tu na pudełku jest opisane, na groty 400 245 Aixuna w takim oto pudełeczku. Chociaż wydaje mi się, że to jest, nie, to jest aluminium, bo jest ciężkie. Karta z kodem. Zobaczymy, czy to jest oryginał, czy to jest tak jak kolega mi Fabi pisał, żebym patrzył się na wykończenie i na gniazdo z przodu. No wydaje się, że oryginał. Niecałe 600 zł mnie kosztowała, 580 586 chyba. Link mogę umieścić pod filmem, ale na pewno znajdziecie. Także ładnie, fajnie się prezentuje ta stacja. Bardzo dobrze zapakowane. To tak jak mówię, to nie jest recenzja. Wiele filmów jest na temat tej stacji. 200 W. Pierwsze uruchomienie. Widziałem różne serwisy, które używają tą stację. Ja to tak naprawdę amatorsko i lutuję, i naprawiam różny sprzęt. To jest moje hobby. Dwie gumeczki. No i powiem wam, że kurczę, fajnie to wygląda.
Nie wiem, czy to jest przewód silikonowy. I no jestem tego zdania, że jeżeli coś używać, to no wiadomo, wcześniej miałem inną stację. Nie każdy od razu, nie każdy ma sprzęt z górnej półki. Może to nie jest z górnej półki, ale już na pewno lepszy od tej stacji lutowniczej, którą miałem. A miałem taką stację. Ona daje też radę. Widzieliście nieraz, jak lutuję różnego rodzaju układy. Ta ma zdecydowanie inną pojemność cieplną grot. Już to uruchamiam, pierwsze uruchomienie. Tak jak mówię, poglądajcie sobie kanały, gdzie była recenzja na temat tej stacji. Nie ma sensu, bym omawiał, powtarzał to, co ktoś już poleca i sprawdza. Tu gniazdo prawdopodobnie jest do wgrywania nowego oprogramowania. Ja tylko podepnę, sprawdzę, czy ta lutownica poprawnie pracuje. Muszę oczywiście zrobić miejsce na nowy sprzęt. Coś tutaj piknęło. Folia oczywiście na wyświetlaczu. Podpiąłem lutownicę do testów. Tak się prezentuje. Zobaczcie. Naprawdę ładnie to wygląda. Wyświetlacz czytelny. Dużo jakichś takich bajerów, jeśli chodzi o wykresy, o takie rzeczy, które nie wiem, czy są przydatne. No najważniejsza jest temperatura. 3 pamięci można sobie zapisać. Ale tak jak mówiłem na samym początku filmu, to nie jest recenzja, tylko wiecie co, denerwuje mnie to piszczenie. Może i jest przydatne, ale gdzie tu jest to piszczenie? O, tu. Ok. 100 stopni, jak podniosę grot, to o, 350 podniosę grot, to wzrasta w parę sekund ta temperatura, zobaczcie.
Już jest temperatura taka, jak ustawiłem do pracy. Odkładam. Schodzi temperatura do 100 stopni. Ładnie wszystko to wygląda. Myślę, że będzie dobrze pracować. Przede wszystkim konstrukcja jest, widać, taka solidna. To nie jest plastik. Tak jak tutaj miałem kolbę taką lutownicą, chociaż mi też służyła długo czasu. Dalej będzie służyć na pewno do jakichś tam innych prac. No ta bardziej precyzyjna, miałem taką web, dużo z rzeczy, układów lutowałem, naprawiałem, no ale wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia. Nie mam, tak jak już mówiłem na samym początku, serwisu elektronicznego. To jest moje hobby, moje zainteresowania są właśnie elektroniką, układami Wi-Fi. Zresztą znacie mój kanał, wiecie co naprawiam, co sprawdzam, co testuję, jakie układy montuję. Ładnie to wygląda, fajnie, fajnie, ciężka jest podstawa, solidna kolba, taka delikatna. Może teraz płytkę wezmę, taką pierwszą lepszą w zasadzie. Trochę przybliżę, jak poradzi sobie z takim grubszym gniazdem. Ciekaw jestem. Tutaj mam do wylutowania taki przełącznik. Dużo cyny. Cyna przeszła na jedną i drugą stronę. Zobaczymy, jak sobie poradzi ta lutownica. Nie mam skalibrowanej temperatury, ale myślę, że no ponad 350 stopni trzeba tutaj mu dać na tą kolbę. Troszeczkę cyny ołowiowej dobrze by było też zapodać na tą starą cynę. <clears throat> Zaraz zobaczymy, co tu się będzie działo. No już jest cyna i powiem wam, że to kurczę samo się lutuje. Naprawdę, to już jest inna Inna jednak klasa lutownic. Dobra, troszeczkę jeszcze kalafonii. Może nie kalafonii, tylko topnika. Zobaczymy, co tu się będzie działo teraz. Troszeczkę mam tą płytkę niedobrze zamontowaną w stojaku, no ale zobaczymy. Kurczę, ta cyna normalnie, ta plecionka pije tą cynę. Nie wiem, czy to widzicie, ale to jest, zobaczcie, to jest, kurczę, od razu, moment. No rewelacja. No kurczę, tu jest naprawdę bardzo dobrze, nie? Powiem wam, taki duży element w sumie, ten przełącznik, rozlutować, gdzie grube są nogi i ta pojemność, to ciepło jest odprowadzane do tej blaszki, to naprawdę trzeba dobrej lutownicy. Ta lutownica to zrobiła, już mi się podoba. Szybko się nagrzewa, nie nagrzewa elementu, tylko to miejsce, w którym przykładamy grot. Także no jest kurde super. Jeszcze zobaczę, może jakiś kondensator tutaj taki mały wylutuję, ale to już będzie opornik, tutaj widzę i kondensator. Dobra, to już taka formalność tylko. Zobaczcie. Od razu dwa miejsca tutaj grzeje, tylko mi się musi... Nie, już jest nagrzane. Już to idzie momentalnie. O. Oczywiście kondensator by dobrze było trochę, o, zobaczcie. Nie wiem, czy to widać, ale tego może tak z bliska wam pokażę. I to w rękach będę trzymał. To jest oporniczek, jedna strona, druga strona.
Już jest. No kurczę, rewelacja. Dla mnie to jest rewelacja. Dobra, na pewno nieraz będziecie widzieć tą lutownicę w akcji. Naprawdę fajny sprzęt. Przed chwilą zamówiłem kolejne groty, 3 sztuki do sprawdzenia, więc będę używał tej stacji. Myślę, że dobry wybór. Dzięki za uwagę, pozdrawiam. Pamiętajcie, łapki, suby zachęcają mnie do nagrywania filmów. No i dzięki też reklamom mogę pozwolić sobie na taki sprzęt. Wszystkiego dobrego.